Ciekawa sytuacja, że w jednej ze obwodowych komisji w Kielcach konkretnie przewodnicząca komisji oświadczyła, że w trakcie oddawania głosów nieznany mężczyzna krzyknął na swoją partnerkę, jak zagłosowałaś, a następnie wyrwał kobiecie kartę do głosowania i ją przerwał. Z uwagi na dużą ilość głosujących, którzy przebywali w tym czasie w lokalu wyborczym, brak było możliwości ustalenia danych osób biorących w incydencie. Ciekawa sytuacja, że w jednej ze obwodowych komisji w Kielcach konkretnie przewodnicząca komisji oświadczyła, że w trakcie oddawania głosów nieznany mężczyzna krzyknął na swoją partnerkę, jak zagłosowałaś, a następnie wyrwał kobiecie kartę do głosowania i ją przerwał. Z uwagi na dużą ilość głosujących, którzy przebywali w tym czasie w lokalu wyborczym, brak było możliwości ustalenia danych osób biorących w incydencie. Ciekawa sytuacja, że w jednej ze obwodowych komisji w Kielcach konkretnie przewodnicząca komisji oświadczyła, że w trakcie oddawania głosów nieznany mężczyzna krzyknął na swoją partnerkę, jak zagłosowałaś, a następnie wyrwał kobiecie kartę do głosowania i ją przerwał. Z uwagi na dużą ilość głosujących, którzy przebywali w tym czasie w lokalu wyborczym, brak było możliwości ustalenia danych osób biorących w incydencie. Ciekawa sytuacja, że w jednej ze obwodowych komisji w Kielcach konkretnie przewodnicząca komisji oświadczyła, że w trakcie oddawania głosów nieznany mężczyzna krzyknął na swoją partnerkę, jak zagłosowałaś, a następnie wyrwał kobiecie kartę do głosowania i ją przerwał. Z uwagi na dużą ilość głosujących, którzy przebywali w tym czasie w lokalu wyborczym, brak było możliwości ustalenia danych osób biorących w incydencie. Ciekawa sytuacja, że w jednej ze obwodowych komisji w Kielcach konkretnie przewodnicząca komisji oświadczyła, że w trakcie oddawania głosów nieznany mężczyzna krzyknął na swoją partnerkę, jak zagłosowałaś, a następnie wyrwał kobiecie kartę do głosowania i ją przerwał. Z uwagi na dużą ilość głosujących, którzy przebywali w tym czasie w lokalu wyborczym, brak było możliwości ustalenia danych osób biorących w incydencie. Ciekawa sytuacja, że w jednej ze obwodowych komisji w Kielcach konkretnie przewodnicząca komisji oświadczyła,